Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na nadchodzący tydzień, raportu przygotowanego przeze mnie jak co tydzień, co tam nas czeka w gwiazdach, jakie tam układy jakich układów możemy oczekiwać, co nam zapowiadają, co nam przynoszą, jakie to są szanse, możliwości, a może jakieś też wyzwania, bo zawsze tak jest. Ale my staramy się patrzeć na te wszystkie zdarzenia w kategoriach pewnych możliwości, które one nam przynoszą, ale i też jak możemy je po prostu odpowiednio zdyskontować dla naszych potrzeb, dla naszych spraw, naszych problemów, czyli nie patrzymy kategoriami wyłącznie jakichś takich boimy się, coś nas może złego spotkać, nic z tych rzeczy, szukamy możliwości. Co ciekawego nas czeka? Ze względu na to, że wydarzeń nie będzie zbyt wiele, więc czasami nawet popatrzymy na wędrówki Księżyca, któremu się tam na co dzień raczej nie poświęcam specjalnie uwagi. Ale o tyle ważne, że na przykład w poniedziałek Księżyc jednocześnie będzie wędrował przez Saturna i przez Wenus. Czy będziemy mieli taki ciekawy moment, gdy jednocześnie pojawi się taki trudny początek tygodnia, męczący, znojny, a za chwilę potem pojawi się tam Wenus. Czyli pojawi się taka szansa na miły, przyjemny, szczęśliwy, ciepły fakt, dzięki któremu będziemy mieli poczucie, że jest jakaś szansa na pozytywne relacje z bliskimi, więc coś nas miło zaskoczy. We środę ci wszyscy, którzy przygotowują się do egzaminów, czyli studenci zimowej sesji, ci wszyscy, którzy mają jakieś bardzo ważne zadania na polu zawodowym, biznesowym, w interesach, jakby również w kwestiach dotyczących nauki, wyjazdów, podróży, planują różne ważne przedsięwzięcia, mogą mieć fajny moment. Słońce będzie w sekstylu z Jowiszem. To jest bardzo dobry czas na przygotowywania, trening intelektu, trening umysłu, czyli jakieś planowanie różnych działań, dzięki którym nasze sprawy mogą się fajnie układać, nasze myślenie, sposób patrzenia na rzeczywistość, analiza sytuacji będzie taka, powiedzmy, optymistyczna, czyli można powiedzieć metaforycznie, będziemy patrzeć na szklankę, która jest w połowie pełna, a nie pusta, no bo tak działa właśnie Jowisz. Jowisz każe nam patrzeć na rzeczywistość optymistycznie, pozytywnie, pomyślnie, czyli z nadzieją, że będzie dobrze. W piątek Wenus wkracza w znak Ryb.
W tradycji astrologii przyjęło się, że Wenus, kiedy jest w znaku ryb, jest w tak zwanym wyniesieniu, egzaltacji. Egzaltacja Wenus powoduje, że planeta ta jakby wchodzi w ten swój najwyższy wymiar. O ile Wenus kojarzy nam się najczęściej z przyjemnością, komfortem, zabawą, miłością, o tyle w rybach wchodzi w swój najwyższy wymiar miłości bezwarunkowej, zwanej po grecku agape, czyli to jest jej jakby główny atut. No i ten wymiar miłości bezwarunkowej, przyjemności, jakby wynikającej poza naszą własną osobisty komfort i dobro, tylko raczej w stronę dobra wspólnego, dobra ludzkości, będzie tym, co bardzo mocno będzie się tutaj manifestować i co będzie dla nas też ważnym argumentem poświęcenia się, oddania, wspierania bliskich, pomocy. Czas zimowy jest czasem też dobrym na przemyślenia, głęboką refleksję nad sensem swojego życia. Tego właśnie możemy oczekiwać od Wenus w rybach. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kurs astrologii medycznej, który rusza 9 marca. To dla tych wszystkich, którzy się fascynują astrologią i medycyną, którzy szukają w astrologii również odpowiedzi na pytanie, jak realizować swoje potencjały, jak efektywnie wykorzystywać swoje zasoby energetyczne, jak pracować ze zdrowiem, z samopoczuciem, bo to jest właśnie też bardzo ważne, jeżeli chodzi o kontekst naszego zdrowia, naszego życia. I więc nie jest to kurs o chorobach, ale to jest kurs o zdrowiu. O tym, jak skutecznie zadbać o wysoki poziom życia, wysoką jakość życia. Więc do tego Was zachęcam. A nagrywam ten podcast nad Jeziorkiem Czerniakowskim w Warszawie, w Mokotowie. Wszyscy, którzy w Warszawie są, znają doskonale to miejsce. Czasami też nagrywam tutaj moje prognozy miesięczne. Więc jakiś spacer w naturze jest bardzo dobry o tej porze roku. I zachęcam Was do tego i zapraszam za tydzień.